Witam Państwa i witam wszystkich potencjalnych graczy na całym świecie. Jestem wynalazcą programu Goldenlotto. Program ten powstał w dwa tysiące pierwszym roku, jednakże korzenie jego i pierwsze symptomy powstania programu Goldenlotto pochodzą z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. Wtedy to na podstawie faz księżyca i powtarzającej się grupy liczb co sześć miesięcy wygrałem wielką fortunę. Potwierdzenia tych wygranych znajdziecie na stronie internetowej w w w kropka goldenlotto kropka p l. Jak wcześniej wspomniałem, program Goldenlotto powstał dzięki moim zmysłom w dwa tysiące pierwszym roku i został rozreklamowany przez media po ujawnieniu mediom na forum wynalazków we Wrocławiu w październiku dwa tysiące pierwszego roku. W obecnej chwili powstała nowa wersja trzy zero z opcją jaka po jakiej. Oznacza to, że program po wpisaniu liczb z ostatniego losowania wskaże nam liczby, które wystąpią w następnym kolejnym losowaniu jako pewniaki do tak zwanej zagrywki. Program Goldenlotto to nie system czy systemy gier. To program na wygrywanie. Program ten można zastosować do różnych gier na całym świecie, w tych krajach, w których odbywają się różnego rodzaju gry liczbowe. Między innymi lotto, mini lotto, multi multi, zakłady specjalne oraz takie gry, jak w programie Goldenlotto występują liczby do wpisu. Nowością jest generacja liczb występujących w zakładach piłkarskich czy totalizatorze sportowym. Wystarczy, podstawiając liczby pod odpowiednie zakłady lub pozycje, a pewniaki same wygenerują się. Program Goldenlotto wskazuje na liczby najczęściej powtarzające się, a z których to liczb możemy typować tak zwane pewniaki. Jeżeli kiedykolwiek Państwo graliście w jakiekolwiek gry, przegraliście lub dalej przegrywacie, to program Goldenlotto pomoże Wam odegrać się. Odegrać się, nawet z nadwyżką, wygrać. Przestańcie przegrywać i zacznijcie już wygrywać. Pieniądze, duże pieniądze, wielką fortunę. Po prostu wielką fortunę, czego Wam życzę. Film, który oglądacie z moją przedmową, jest pierwszym filmem z ogromnej serii filmów, jakie pojawiać się będą sukcesywnie na stronie w w w kropka goldenlotto kropka p l. Oglądacie Państwo ten pierwszy film z zadziwieniem i z niedowierzeniem, że to jest niemożliwe i nieprawdopodobne. I tak będzie. Nie, to nie jest niemożliwe. To jest możliwe i prawdziwe. Takie losowanie odbyło się, a po nim było kolejne, następne losowanie. Każde losowanie, czy następujące po nim kolejne losowanie można sprawdzić na stronie internetowej w w w kropka lotto kropka p l w archiwum wyników. Oczywiście jest to strona Lotto występująca w Polsce. Film przedstawi Wam i wskaże liczby, których można było wybrać pewniaki, a z tych pewniaków skreślić sześć trafnych liczb.
Jako że jest to pierwszy film o tej treści i tematyce, kolejne filmy będą z datami wcześniejszych losowań już odbytych oraz pojawiać się będą filmy z bieżących losowań. Proszę o wyrozumiałość, gdyż film ten jest nowicjuszem przy jego produkcji i może posiadać błędy nagraniowe i stylistyczne w mowie oraz narratorstwie. Przemyślnego oglądania życzy wynalazca Goldenlotto Stanisław. W losowaniu w dniu trzynastego sierpnia dwa tysiące jedenastego roku zostały wylosowane liczby piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery i czterdzieści sześć. W kolejnym losowaniu w dniu szesnastego sierpnia dwa tysiące jedenastego roku zostały wylosowane liczby osiem, dziesięć, dwanaście, dwadzieścia sześć, trzydzieści i czterdzieści cztery. Zapamiętajmy te liczby, które mają wystąpić w następnym losowaniu, czyli z dnia szesnastego sierpnia dwa tysiące jedenastego roku. Powtórzę je jeszcze raz. osiem, dziesięć, dwanaście, dwadzieścia sześć, trzydzieści i czterdzieści cztery. Będziemy poszukiwać tych liczb jako pewniaków, a które to liczby można było wdrożyć w różne systemy lub po prostu na nie zagrać i wygrać. W opcji Lotto wchodzimy w tą funkcję. Następnie wchodzimy w funkcję Znajdź jaka po jakiej. Ustawimy tutaj datę od pierwszego stycznia, będzie nam łatwiej w obsłudze to prezentować Państwu. Jest od pierwszego stycznia dwa tysiące czwartego roku data ustawiona do trzynastego sierpnia dwa tysiące jedenastego roku. Wpiszemy teraz liczby z dnia trzynastego sierpnia dwa tysiące jedenastego roku. A były to liczby, tak jak wcześniej mówiłem. piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery i czterdzieści sześć. Liczby te padły w losowaniu w dniu trzynastego sierpnia dwa tysiące jedenastego roku. Po tych liczbach będą padać pewniaki. Proszę o zauważenie ich i we własnym zakresie spostrzeżenia proszę mieć.
Wpisujemy w tej chwili, zaznaczamy w tej chwili parzyste liczby, jako że padły w losowaniu z dniu, w dniu szesnastego sierpnia dwa tysiące jedenastego roku sześć liczb parzystych, a więc wpisujemy tu do poszukiwań sześć liczb parzystych. Możemy w opcji tej spróbować, czy pojawią się one w naszej bazie danych. Pojawiły się. Jak widać w pierwszej wersji po lewej stronie w ogóle to tutaj są pewniaki znajdują, znajdują się. Jako że mało losowań wystąpiło w tym czasie, możemy zauważyć, że we wspólnym koszu tutaj na dole widnieją liczby osiem, dziesięć, trzydzieści, dwadzieścia sześć, przepraszam. Zmniejszmy teraz liczbę liczb parzystych. Sprawdźmy, co nam wykaże program Goldenlotto. Możemy zauważyć teraz, że po lewej stronie są, tak jak wspomniałem, tak zwane pewniaki liczb. A więc dwanaście, niedaleko jest liczba czterdzieści cztery. czterdzieści cztery, czterdzieści cztery, tu jest osiem, dziesięć, czterdzieści cztery, znowu osiem, dziesięć, dziesięć, trzydzieści i dwunastka oraz czterdzieści cztery jako w pewniakach. Zobaczymy we wspólnym koszu, jakie jest. czterdzieści cztery, dziesięć, dwanaście. Jest to z pierwszych liczb, na które należy grać lub brać pod uwagę przy właśnie tym losowaniu. Jest tutaj liczba trzydzieści, jest dwadzieścia sześć i jest również ósemka. Mamy łącznie sześć liczb trafionych. Sprawdźmy teraz przy czterech parzystych liczbach, jakie nam wykaże komputer. I znowu na pierwszym miejscu jest liczba dwadzieścia sześć, tu jest trzydzieści, tutaj dwanaście jest, z brzegu dziesiątka, trzydziestka, trzydziestka, są to pewniaki. I proszę zauważyć, że tutaj na przykład po piętnastce dwadzieścia sześć było najwięcej. Po dwudziestce szóstka i trzydziestka padła. Tutaj po dwadzieścia dziewięć, niestety z pierwszych liczb jest w dalszej kolejności czterdzieści cztery, osiem i dziesięć. Tutaj jest też dwadzieścia sześć. Przy trzydziestce trójce liczbie dziesiątka jest z brzegu też. Po trzydzieści cztery najbardziej pada trzydziestka. Po czterdzieści sześć najbardziej pada również trzydziestka. I to możemy zapisywać i do wspólnego kosza dawać. Do wspólnego innego kosza, nie ten, co nam na dole pokazuje, ale zobaczymy w tym na dole koszu, co nam poka- wygenerował komputer.
A więc jest tutaj trzydziestka, jest dwadzieścia sześć, jest czterdzieści cztery, jest dziesiątka, jest ósemka i jest dwunastka. Kolejne sześć liczb nam pokazał komputer. Sprawdźmy jeszcze trzy liczby parzyste, jakby były w losowaniu. Jest tutaj dwunastka, czterdzieści cztery oczywiście i tu jest dwunastka. Jest tutaj dwanaście i czterdzieści cztery z brzegu, trzydziestka z brzegu i tu trzydziestka i ósemka z brzegu i tutaj dwadzieścia sześć i trzydzieści. A więc po czterdzieści sześć bardzo ładnie chodzi nam trzydziestka, gdzie można ją brać za pewniaki. Damy do dołu i wykazuje nam dwanaście, osiem, trzydzieści, czterdzieści cztery. Mamy i dziesiątkę. Także mamy kolejne sześć liczb w tej opcji. Spróbujmy zobaczyć w pewnia, w, przy pełni księżyca. Jest to nów zachodzi, pełnia, pełnia, wschodzi i faza obojętna. Jak jest przy pełni? Widzimy, jak w pełni chodzi liczby, jak chodzą liczby. Dwunastka jest. Tu dalej idzie też dwunastka nam się pojawia. Tutaj nam się dwunastka czterdzieści cztery pojawia. Tu nam się ósemka. Bardzo ładnie ósemka w przodzie, po trzydzieści trzy najbardziej chodzi. czterdzieści cztery też jest. I tutaj mamy też liczby ósemkę, dziesiątkę po tych liczbach. Tu mamy dziesiątkę, dwunastkę, trzydziestkę, dwadzieścia sześć. Zobaczymy, jak we wspólnym koszu w pełni, jak liczby te chodzą. Ósemka, czyli trzeba pamiętać, że ósemkę należy podliczyć wspólnie z innymi liczbami i zastosować ją jako pewniaka. Mamy osiem, dwanaście, trzydzieści, czterdzieści cztery. Także są to liczby, które wchodzą nam do wspólnego koszyka. Zobaczmy teraz, jak nam pokaże program od dwa tysiące jedenastego roku. Od pierwszego stycznia dwa tysiące jedenastego roku do trzynastego sierpnia dwa tysiące jedenastego roku. Możemy wejść w opcję naszego programu, a więc ustawiamy znowu z pięć liczb damy, bo jest skrócony okres czasu i co nam pokaże komputer? I chodzi dwunastka i trzydziestka i dwunastka chodzi. I ósemka i dziesiątka chodzi, bardzo ładnie. I ósemka i dziesiątka i dwunastka z przodu po czterdzieści sześć.
I mamy tutaj dwunastkę, ósemkę, trzydziestkę, dziesiątkę, czterdzieści cztery i dwadzieścia sześć. Również w pełni pojawiają się te liczby, które należy razem zastosować i zapisać do wspólnego kosza.